Kamil Lewera, dzień dobry. Dziś naszym gościem programu W cztery oczy jest Marta Ciećwierz, szefowa jednego z gorzowskich sztabów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Marto, jesteśmy już po dwudziestym ósmym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pierwsze pytanie, spała Pani coś w ogóle?
Nie, wczoraj jako szóstej rano znaleźliśmy się w sztabie, no wstaliśmy się o piątej rano, tak jeszcze nie spałam. Nie było kiedy.
Liczenie, liczenie trwało do późnych, do wczesnych godzin rannych.
Do wczesnych godzin rannych dokładnie. Skończyliśmy liczyć o godzinie tak gdzieś w pół do siódmej. No i później jeszcze czekaliśmy do ósmej godziny, chwilka po ósmej na transport gotówki. Z banku wyszliśmy koło godziny jedenastej.
Jaki to był finał?
Myślę, że niesamowity. Nawet ze względu na licytacje, które się odbywały, ze względu na gorące serducha wszystkich mieszkańców, ponieważ my no, nie liczyliśmy, że tyle zbierzemy w Gorzowie. I też myślę, że ze względu na to, że w końcu poznamy tajemniczego pana Edmunda.
A kim, kim jest pan Edmund?
Pan Edmund to jest człowiek, który co roku zjawia się pod sceną, nieważne gdzie gramy. I zawsze dosyć bardzo duże pieniążki, myślę, że też jak dla niego, tak? Wrzuca, było to sześćset, siedemset, osiemset złotych. Czasami było więcej. W tym roku pan Edmund wrzucił tysiąc sześćset złotych. No, miałam tą, powiedzmy, przyjemność, że akurat byłam pod sceną i mogłam w końcu nie tylko z opowiadań ludzi, którzy prowadzą scenę, tak, czyli Paweł, Daniel czy też Agnieszka, usłyszeć o panu Edmundzie, ale go po prostu poznać. Chcieliśmy coś przekazać panu Edmundowi, nie chciał, prosił, żebyśmy to zlicytowali. Myślę, że takiego człowieka, u którego widać, tak, że są te pieniądze prawdopodobnie przez cały rok zbierane, no coś niesamowitego, żeby no takiego człowieka tak, no spotkać. Był, że jest taki jeszcze człowiek.
Już śmiało chyba możemy mówić o tym, że Gorzów pobił rekord, bo udało się zebrać ponad trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące złotych.
Dokładnie, zebraliśmy ponad trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące złotych, o sześćdziesiąt parę tysięcy więcej. Też trzeba przypomnieć, że w tym roku grały, w Gorzowie grały tylko dwa sztaby, a nie tak jak co roku trzy. Tych wolontariuszy było o sto osób mniej, więc no, rekord tym bardziej jest nie, niesamowity. No, same licytacje ze sceny, także to to nasze gorzowskie złote serduszko, czy też wisior, tak, poszedł za cztery tysiące pięćdziesiąt złotych, czy przyjażdżka z prezydentem e, za siedem tysięcy. No dla nas to są niesamowite, kolosalne sumy.
Wolontariuszy było, w tym roku było czterysta wolontariuszy na ulicach Gorzowa.
czterystu wolontariuszy na ulicach Gorzowa, w tym trzydziestu grało w Kłodawie, ponieważ tam także powstał sztab, który sztab powstał, po, podsztab, e, zwał jak zwał, ale tam grało trzydzieści osób. No i oczywiście w pierwszym liceum też ogólnokształcącym e, grało pięćdziesiąt pięć osób, takich typowych wolontariuszy. I były to osoby, których e, te dwa sztaby po rozliczeniu się e, u siebie przewoziły pieniążki do nas do klubu szefa.
Czy był problem z wolontariuszami? W sensie mam tu na myśli to, czy były osoby chętne, czy tych miejsc wystarczyło dla tych wolontariuszy?
Znaczy ja myślę, że gdybyśmy tych miejsc mieli pięćset, sześćset, to i tak byłoby za mało. No niestety my musimy odrzucać niektóre zgłoszenia, ponieważ fundacja, wiadomo, jakiś tam limit miejsc nam przyznaje i no więcej miejsc nie dostajemy. Tam czasami teraz nam się udało trzydzieści miejsc więcej dostać, ale to jest po prostu rzadkość. Ale mówię, wolontariusze są bardzo chętni, żeby uczestniczyć. Są naprawdę, tak jak patrzymy na inne zbiórki, które się odbywają, słyszymy, że jest ciężko, to tutaj my nie mamy z tym problemu.
Na co w, podczas tego wczorajszego właśnie finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zwróciła Pani taką szczególną uwagę?
No, to, co mówiłam na temat tego pana Edmunda, ale myślę, że na y, uśmiech ludzi, że było tak bardzo ludzi dużo pod sceną, że przychodzili do nas do sztabów, że zaczepiali nas i wolontariu- nasz jako wolontariuszy, jeżdżąc samochodami, tak? Gdzieś w miejscach, gdzie tak naprawdę mogli tylko wrzucić ten, ten, ten pieniążek i, i jechać dalej. Myślę, że chyba taka otwartość wielka i ta, ten, chyba ten uśmiech przede wszystkim.
No to się właśnie w, te, w dzisiejszych czasach najbardziej chyba teraz ceni u, u, u właśnie w ogóle u mieszkańców.
Dokładnie, uśmiech, tak. I takie gorące, wielkie serca, że widać, że ludzie, jeżeli wrzucają do tej puszki, czy ci młodzi ludzie chcą chodzić, to robią to po prostu dlatego, że chcą, że nikt ich do tego nie zmusza. Ja myślę, że to jest najbardziej niesamowite w tym wszystkim.
Jak już otworzyliście puszki, to jakie tam pieniądze były? Czy to głównie były banknoty, czy może więcej bilonu?
A różnie. E, od groszówek, których zawsze co roku jest e, bardzo dużo i to tak my się śmiejemy, że to jest chyba najgorsze do liczenia. E, po bardzo wysokie nominały, nawet było po pięćset złotych wrzucone, tak. E, e, ciężko jest tak naprawdę określić, jakich pieniążków było więcej. E, wiadomo, sumowo banknotów, no możemy powiedzieć, że to było tak, gdzieś te sumy były największe, ale no grosik do grosika i wyszło.
Co teraz trzeba by było zrobić, żeby pobić ten kolejny rekord? Bo co prawda jeszcze ten finał się tak do końca nie zakończył, bo jeszcze to wszystko na takie oficjalne rozliczenia pewnie przyjdzie czas, bo pieniądze pewnie trafiły też do banku i bank jeszcze będzie raz je liczył.
Mhm. Mhm.
Ale co byście chcieli zmienić, żeby w przyszłym roku właśnie było jeszcze więcej tych pieniędzy niż w tym roku?
Ja myślę, że przyjdzie jeszcze czas na to, żeby się nad tym zastanawiać. Na razie jesteśmy tak świeżo po tym finale i też tak bardzo chcemy odpocząć. Tak naprawdę nie myślimy jeszcze o tym. Przyjdzie taki moment, myślę za miesiąc, za dwa, że się wszyscy spotkamy i wtedy będziemy myśleli, co zmienić, jak usprawnić. Także no, też pracę sztabu, tak? Ponieważ ja zawsze twierdzę, że my się co roku uczymy. I myślę, że wtedy będziemy o tym myśleć. Na razie byśmy chcieli się wyspać, odpocząć Zakończyć rozliczanie, bo też trzeba pamiętać, tak jak tutaj było wspomniane, że przeliczenie właśnie gotówki w sztabie, przeliczenie później przez bank to jest jedno, ale my także musimy się rozliczyć z fundacją, mamy czas na to dwa tygodnie, więc jeszcze troszeczkę pracy przed nami. No i jeszcze też ruszą aukcje Allegro, ponieważ są przedmioty, których nie zdążyliśmy wylicytować, a chcielibyśmy, żeby one po prostu były na Allegro.
Czyli cały czas te aukcje Allegro trwają.
To znaczy, niektóre się już zakończyły, a jutro będziemy nowe aukcje Allegro uruchamiać.
Pani Marto, jak Pani ocenia pomysł organizowania finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy właśnie w Gorzowie, na Placu Grunwaldzkim? Bo z tego, co tak widać, to wiem, że większość mieszkańców no, uważa, że to jest dobre miejsce.
Właśnie na początku byłam bardzo sceptycznie nastawiona. Po tym finale twierdzę, że to jest bardzo dobre miejsce. Po pierwsze jest dużo miejsca, jest teren odpowiedni i myślę, że może też w następnym roku będziemy myśleli, czy tam nie zrobić finału.
Chciałbym jeszcze zapytać o Pani przeszłość. Dlaczego w ogóle zaczęło się to orkiestrowe granie?
Jako dziecko bardzo chorowałam. Znalazłam się wtedy, to było koniec lat dziewięćdziesiątych w Centrum Zdrowia Dziecka. No podejrzewali mi glejaka, tak? Okazało się, że to dzięki Bogu nie było to. No ale po operacji dostałam bardzo wysokie gorączki i gdyby na sprzęcie tak nie było tego serduszka, to mogłabym, no mogłoby mnie tutaj nie być. I może na początku taka wdzięczność, a teraz to już chyba takie, takie uzależnienie, tak? Czasami mówimy, że a już mamy dosyć, jesteśmy zmęczeni, może czas to zakończyć, ale bardzo ciężko człowiekowi jest coś takiego tak skończyć i zacząć ten etap, zacząć inny etap w życiu. Tym bardziej, że teraz też u mnie tak jakby koło się zatoczyło, urodziło mi się dziecko, tak? Mój młody był też chory, też był operowany. I człowiek widzi, tak? Może najpierw od strony dziecka, a później od strony rodzica, że gdyby tego sprzętu nie było, myślę, że byłoby kiepsko.
Jest taka też wewnętrzna satysfakcja z tego, że przyłożyło się tą cegiełkę do tego sprzętu, który na przykład jest w gorzowskim szpitalu.
Pewnie, że jest satysfakcja. Najbardziej chyba to, że człowiek sobie usiądzie i powie, kurde, udało się, tak? Po raz kolejny. I że ten sprzęt widzimy, tak? Widzimy, jak jest wykorzystywany i sami z niego korzystamy.
Pani Marto, to oczywiście teraz czas, myślę, że na sen. Czy jeszcze to nie ten czas?
Nie, no jeszcze myślę, że trochę i pójdziemy spać.
To w takim razie życzę oczywiście powodzenia w kolejnym, podczas kolejnego finału.
Dziękuję.
To już będzie dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Czekamy na te y, ostateczne kwoty, żebyśmy mogli już oficjalnie naszym telewidzom powiedzieć, Ile udało się zebrać tych pieniędzy? No nie wiem, czego można by było jeszcze życzyć?
Myślę, że snu przede wszystkim. Na razie snu i odpoczynku, a później samo wszystko przyjdzie w odpowiednim momencie.
To w takim razie życzę dużo snu i życzę dużo odpoczynku. Naszym gościem była Marta Ciećwierz, szefowa jednego z gorzowskich sztabów, który działa w klubie u szefa. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.